Leo Messi, Marcelo Bielsa, Luis Enrique – takie nazwiska pojawią się w dzisiejszym odcinku magazynu Fortuna Pierwszej Ligi, a to oznacza, że mówić będziemy o piłce w naprawdę najlepszym światowym wydaniu. Z finału Ligi Europy do Miedzi Legnica. Taką drogę pokonał w ostatnich latach bohater dzisiejszego magazynu. Jesteście ciekawi, o kim mowa? Na początek jednak najpiękniejszy gol poprzedniej kolejki Fortuna Pierwszej Ligi. Stipe Juric z L K S-u świetnym strzałem piętą zasłużył na to miano. Uczestnik finału Ligi Europy, zawodnik, który w swoim piłkarskim C V ma dziewięćdziesiąt dwa występy w La Liga. Były podopieczny Marcelo Bielsy, Luisa Enrique, Julena Lopetegui i Ernesto Valverde. To wszystko sprawia, że nie ma w Fortuna Pierwszej Lidze zawodnika z bardziej imponującym dorobkiem niż Jon Aurtenetxe, letnie wzmocnienie Miedzi Legnica.
Al final, deportivamente hablando, yo creo que, que está claro que el año de, del Athletic de Bielsa, que llegamos a las dos finales, yo creo que ese fue el mejor año deportivamente hablando, pero, pero bueno, luego yo soy una persona que siempre intento quedarme con lo positivo de, de cada año y, y, y bueno, pues de todos los años me podría, me podría quedar con, con alguna cosa, pero bueno, está claro que deportivamente hablando, ese es el, el mejor año.
Mowa o sezonie dwa tysiące jedenaście dwanaście, gdy Athletic Bilbao na drodze do finału pokonał między innymi Paris Saint-Germain, Manchester United, Schalke zero cztery czy portugalski Sporting. Sam Aurtenetxe był wówczas zawodnikiem pierwszego składu, a w meczach z P S G i Sportingiem wpisywał się nawet na listę strzelców. Dzisiejszy obrońca Miedzi Legnica cieszył się więc dużym zaufaniem Marcelo Bielsy. Zresztą to nie jedyny wielki trener, z jakim miał okazję pracować Jon Aurtenetxe.
Bueno, yo creo que he tenido la gran suerte de, de coincidir con, con grandes entrenadores. Eh, cada uno, cada uno pues tiene sus cosas buenas y, y algunas pues igual eh, que no son tan buenas, pero bueno, está claro que, que yo creo que el año de Bielsa pues personalmente fue el que más, eh, el que más aprendí, el que, el que mejor rendimiento, el que mejor rendimiento di y, y la verdad que en ese sentido pues yo creo que, que me quedaría con él. Y bueno, pues Luis Enrique yo creo que, que también pues es un grandísimo entrenador, un entrenador de nivel, de nivel top mundial y, y, y bueno, pues ahí, ahí se ha visto los resultados, ¿no? Este año, por ejemplo, con la, con la selección española, pues, pues han hecho un, un gran papel en la Eurocopa y, y la verdad que, que él lo demuestra cada, en cada equipo que está.
Podczas swojej przygody w La Liga Aurtenetxe miał też okazję rywalizować z najlepszymi. W barwach Atletiku i Celty Vigo jako obrońca powstrzymywał choćby Leo Messiego czy Cristiano Ronaldo. Kto zrobił na nim większe wrażenie?
Bueno, yo creo que, que esta respuesta pues es, es fácil, ¿no? Al, eh, al final yo creo que todo el mundo pues que ha jugado contra Messi o contra, o contra Cristiano Ronaldo, pues yo creo que, Que, pues que los elegiría a ellos, ¿no? Como los mejores contra los que ha jugado. Yo personalmente pues me quedaría, me quedaría con Messi por el, pues por el desequilibrio que, que genera. Pero bueno, luego también pues podría quedarme con por el jugador que más difícil me causó, pues yo creo que también podría elegir pues, a Di María, por ejemplo, ¿no? Porque es un jugador que además de, de atacar, eh, ser de los mejores atacando, pues luego también trabaja defensivamente, entonces yo creo que es un jugador que, que a, a nadie le gustaría tener enfrente. Para mí es el, el mejor jugador del mundo, entonces el, pues el, el Barça pues es una pena para, para ellos el, el no poder mantener a, eh, a Messi, y pues para el P S G pues, pues lo mejor que les podría pasar, ¿no? Ahora mismo pues tienen una delantera que será la, la mejor del mundo y, y tener al mejor jugador del mundo en tu equipo pues siempre, siempre está bien.
No dobrze, ale nas, bardziej od La Liga czy Leo Messiego, interesuje przecież Fortuna Pierwsza Liga. Transfer Aurtenetxe do Polski z pewnością był sporym wydarzeniem. Jak do niego doszło?
Bueno, pues este verano terminé contrato ahí en, en España y, y bueno, tuve la, me, me llamaron de aquí de, del Miedź y, y la verdad que, que no me lo pensé dos veces. Eh, pensé, vi que era una, una gran oportunidad para mí, eh, tenía buenas referencias tanto del club como, como de la liga y en ese sentido pues eh, estoy, estoy muy contento. Pues eh, bueno, ya me informé antes de venir, pues eh, ya me había informado, ya me habían dicho que, que la liga pues eh, había buen nivel, buenos jugadores, buenos equipos, eh, y la verdad que en ese sentido pues no, no me he llevado una sorpresa, ya, ya venía con esa idea y la verdad que, que he podido, he podido ver que el nivel es muy bueno.
Miedź nie jest jednak jedyną dolnośląską drużyną, która w sezon weszła udanie. Komplet punktów w dwóch kolejkach zgromadził także Chrobry Głogów, który dość zaskakująco wygrał dwa wyjazdowe starcia ze Stomilem Olsztyn i Arką Gdynia.
Tak, bardzo cieszy. Oczywiście zawsze początek jest ważny i to, że się nam udało zdobyć sześć punktów w dwóch meczach, nas tylko, tylko napędza do dalszej pracy.
Za Chrobrym już dwa mecze wyjazdowe, ale to jeszcze nie koniec wyjazdowego maratonu. W związku z modernizacją stadionu w Głogowie Chrobry pięć pierwszych spotkań zagra w delegacjach, a przed zespołem Iwana Dziurdziewicza wizyta w Łodzi, gdzie spotka się on z inną rozpędzoną drużyną, Widzewem.
Przygotowaliśmy się do tego już wcześniej, wiedzieliśmy, że mamy, mamy kilka wyjazdów, ale myślę, że to nie jest dla nas już żaden problem. No, dla mnie bez różnicy. Oczywiście zawsze jest fajnie, jak się gra tam w górę w tabeli, chociaż tylko początek, ale nie ma jakiegoś specjalnego przygotowania. Myślę, że każdy mecz jest za trzy punkty i tak, tak wchodzimy do tego następnego meczu.
Nasz gość, Oliver Prażnowski, to jeden z liderów zespołu, zarówno w szatni, jak i na boisku. Doświadczony Słowak jest kapitanem, a w dwóch pierwszych kolejkach dwukrotnie zdołał wpisać się na listę strzelców. Do kolejnych spotkań w Głogowie podchodzą jednak z chłodnymi głowami.
Oczywiście, że to bardzo cieszy taka rola w zespole i Mamy tam jeszcze kilka doświadczonych zawodników, którzy są dłużej w klubie jak ja. Także to, że ta funkcja przypadła na mnie, to takie, takie priwilegium. Także to bardzo cieszy, oczywiście.
Dobre nastroje panują również w Rzeszowie. Resovia, która w poprzednim sezonie broniła się przed spadkiem, po dwóch kolejkach ma na koncie cztery punkty. Podopieczni Rafała Mroczkowskiego najpierw potrafili odrobić straty i byli o włos od wygranej w Katowicach, a w miniony weekend ograli jednego z faworytów do awansu, G K S Tychy.
Myślę, że pierwsze dwie kolejki pokazały, że potencjał tego zespołu jest naprawdę duży. No, w pierwszym meczu wyciągnęliśmy tak naprawdę remis, można by powiedzieć, w przegranym meczu. Strzeliliśmy dwie bramki, w ostatniej, w ostatniej minucie strzeliliśmy bramkę na remis, więc myślę, że potencjał jest bardzo duży i w, ko- w każdym kolejnym meczu będziemy pokazywać, że stać nas na, stać nas na jeszcze więcej.
W meczu z Tyszanami to właśnie Kamil Antonik był autorem gola na wagę trzech punktów. Dla skrzydłowego to zresztą nie pierwsze podejście do Resovii. Po pobycie w Gdyni i Sosnowcu, w trakcie którego Antonik zaliczył między innymi osiemnaście meczów w Ekstraklasie, dwudziestodwulatek wrócił do Rzeszowa.
Tak z perspektywy czasu myślę, że te półtora roku spędzone poza, Rzeszo- poza Rzeszowem były dla mnie tak naprawdę taką lekcją, jak to wszystko wygląda poza tutaj, poza tutaj granicami Rzeszowa i tak dalej. Mogłem się przekonać na własnej skórze o nowych zawodnikach, tak naprawdę nowej lidze tak naprawdę, bo przechodziłem z drugiej ligi do Ekstraklasy, nie ukrywam, że był to duży przeskok sportowy, no jak i też dla mnie taki w głowie, żeby się przestawić. Trener Mroczkowski chciał mnie tutaj i chciałem tak naprawdę odbudować się po, po, tych, po tym złym sezonie, który spędziłem poza Rzeszowem.
Czy Resovię możemy określać mianem potencjalnego czarnego konia? Kolejną część odpowiedzi na to pytanie poznamy już w czwartek, gdy rzeszowianie zagrają ze Skrą Częstochowa. Swoją dobrą formę spróbuje też z pewnością podtrzymać nasz rozmówca.
Jest to w jakiejś, po jakiej części przełamanie, bo tak patrzyłem, że ostatniego gola chyba strzeliłem w sezonie osiemnaście dziewiętnaście, jak się nie mylę, także po dwóch latach cieszę się, że nastąpiło to przełamanie i mam nadzieję, że nie było to tylko w meczu z G K S-em, a także będę to kontynuował w następnych meczach.
Nie wszędzie na początku sezonu jest jednak tak kolorowo. Gorsze nastroje panują między innymi w obozie spadkowicza z P K O Ekstraklasy. Podbeskidzie Bielsko-Biała w dwóch pierwszych meczach sezonu zdobyło raptem jeden punkt, ponosząc w ubiegły weekend dotkliwą porażkę z Odrą Opole.
Bardzo spokojnie do tego podchodzimy wszyscy. Wiemy, do czego dążymy. Już nawet po tych dwóch kolejkach widać, że zespół zaczyna grać w taki sposób, jak chcemy, żeby grał. No zawsze mieć lepiej po dwóch kolejkach sześć punktów niż, niż jeden i to, to, to i dla głowy, i dla mentalnego przygotowania zawodników jest zawsze lepsze, ale tak jak powiedziałem na początku, nie, nie panikujemy i wiemy, że, że idziemy w dobrym kierunku. Wiemy, że tą pracę, co, co robimy, ona przynosi efekty i na pewno razem z tym, z tą, z tą grą, którą się spodziewamy, jak ma wyglądać, to na pewno przyjdą też wyniki.
Trener Piotr Jawny to jedna z nowych postaci w Fortuna pierwszej lidze. Ci, którzy śledzą nasze magazyny, kojarzą go jednak z pewnością z prowadzenia rezerw Śląska Wrocław, z którymi to rezerwami w zeszłym sezonie eWinner drugiej ligi pokazał się jako beniaminek z naprawdę dobrej strony.
Tak, no to przy tych porównaniach to zawsze, zawsze, jest, zawsze są takie, takie legendy chodzą, że nie, no to już jest ogromna różnica między jedną ligą a drugą ligą. Tu jest po prostu, no jest naturalnie, jest naturalnie, no jest trzecia liga jest troszeczkę lepsza od czwartej, druga liga jest troszeczkę lepsza od trzeciej i pierwsza liga też jest troszeczkę lepsza od drugiej, natomiast nie ma tu jakiegoś nie wiadomo jakiego e, przeskoku i no jest to lepsza liga niż druga liga, grają troszeczkę lepsi zawodnicy, troszeczkę szybsze jest, jest tempo, troszeczkę lepsze są umiejętności zawodników, natomiast jakiejś przepaści wielkiej tutaj, tutaj nie widzę.
Przed Podbeskidziem mecz z G K S-em Katowice, czyli rywalem, którego z pewnością trener Piotr Jawny i jego sztab bardzo dobrze zna. W zeszłym sezonie przyszło mu przecież mierzyć się z Gieksą dwukrotnie na szczeblu eWinner drugiej ligi. Zresztą w drużynie z Katowic występuje obecnie Piotr Samiec-Talar, czyli zawodnik, którego trener Jawny zna bardzo dobrze.
Znałem go, ściągając go ze Środy Śląskiej do Śląska Wrocław, do juniorów młodszych i jest to zawodnik obdarzony bardzo dużymi ofensywnymi umiejętnościami przede wszystkim i uwielbia grać ofensywnie, ma fantastyczny dribbling, jeden na jeden się bardzo dobrze czuje, jest w stanie ograć każdego, każdego z przeciwników. Troszeczkę ma oczywiście większe w związku z tym problemy gdzieś tam może z defensywą, ale, ale jest to na wskroś taki bardzo ofensywny, bardzo, bardzo fajnie nastawiony, optymistycznie chłopak i pamiętam go bardzo dobrze z gry w Śląsku Wrocław i na pewno jeżeli jest na boisku, ma dużo miejsca, to potrafi każdego obrońcę wkręcić w ziemię.
Czwartkowym meczem Resovii ze Skrą rozpoczniemy prawdziwy pierwszoligowy maraton. W ciągu najbliższego tygodnia każdy z zespołów rozegra aż trzy mecze, biorąc pod uwagę dodatkową kolejkę, którą zaplanowano na środek najbliższego tygodnia. Przed piłkarzami więc duże wyzwanie, w kontekście którego istotną rolę odegra przygotowanie fizyczne.
Tak zawsze jest takie trochę zmiana rytmu. Każdy piłkarz do tego <laughs> przyzwyczajuje trochę inaczej. I wszystko oczywiście zależy od wyników. Jak się wygrywa albo jak się dobrze gra, to i te mecze w środek tygodnia są ok, także zobaczymy, jak, jak będzie.
Takie zagęszczenie spotkań to z pewnością również duże wyzwanie dla trenerów. Mikrocykl trzeba w związku z tym przygotować w nieco inny sposób, tak by każdy z zawodników był gotowy na takie natężenie wysiłku.
Mówi się tyle o tym, że jak są jakieś problemy, jak, jak, jak zawodnicy grają co trzy dni. Tak naprawdę zawodnicy uwielbia, uwielbiają grać, uwielbiają grać, jeżeli jest mecz, mecz co trzy dni, jeżeli tylko nie ma jakiejś kontuzji, nie ma jakichś urazów, to, to, to spokojnie są w stanie się zregenerować i mieć siły na, na granie co, co trzy dni. Także my mamy nadzieję, że ci zawodnicy kontuzjowani, którzy wracają powoli, e, już troszeczkę będą mogli w tym, w tym okresie pograć i troszeczkę odciążyć pierwszą jedenastkę, bo, bo ta kadra była na razie do, dość wąska.
No i czekamy, czekamy z, z utęsknieniem na te, na te, na te, na te, na te, na te trzy spotkania i mam nadzieję, że jak najwięcej punktów z tych, z tych spotkań uda nam się wyciągnąć.
Zdanie trenera Podbeskidzia podziela również Kamil Antonik z Resovii. Wszystko wskazuje więc na to, że w najbliższych dniach obejrzymy wiele emocjonujących spotkań, a częstsze granie pozwoli jeszcze mocniej nabrać rozpędu pierwszoligowym zespołom.
Chyba każdy się tu ze mną zgodzi, że każdy jakby chciał, to by grał mecze co trzy dni tak naprawdę. No nie ma tu dla nas różnicy, czy gramy mecz co tydzień, co, czy co trzy dni. Tak naprawdę najważniejsze, najważniejsze jest to, żeby grać po prostu. Żeby łapać te minuty i jak najwięcej, jak najwięcej spotkań rozgrywać.
Na koniec sprawdźmy, co przyniosą najbliższe dni Fortuna pierwszej lidze. Granie w ramach trzeciej kolejki zacznie się już w czwartek w Rzeszowie, a skończy w niedzielę meczem Odry z Sandecją. Jeśli chodzi o najciekawsze ze spotkań, w Łodzi dojdzie do starcia dwóch bezbłędnych do tej pory drużyn, Widzewa z Chrobrym Głogów. Zapraszamy więc już tradycyjnie na poniedziałkowy wieczór, gdy w naszym magazynie zaprezentujemy Wam podsumowanie trzeciej kolejki. Czwarta seria spotkań rozpocznie się już we wtorek, a zakończy w czwartek, w związku z czym w przyszłym tygodniu na kanale Łączy Nas Piłka T V obejrzycie aż dwa magazyny skrótów Fortuna pierwszej Ligi. Tym bardziej zachęcamy więc do subskrybowania i śledzenia naszego kanału. Do usłyszenia.